Słuchaj, ja już nie wiem. Może nie pójdę.
Jodie, sama chciałaś tu przyjechać. Co, nagle zmieniłaś zdanie?
Nikogo tam nie znam. Nie polubią mnie i... A ta sukienka jest tragiczna. Jedźmy stąd.
Weź głęboki wdech. Nie masz się czego bać. To tylko urodzinowa impreza. Na pewno wszyscy cię polubią. Zobaczysz, wybawisz się, poznasz nowych ludzi. Śmiało. O, o, nie zapomnij o prezencie. To tomik wierszy Poego. Biały Kruk, bardzo, bardzo stary. Spodoba jej się. Nie martw się. Zobaczysz, będzie dobrze. Przyjadę o piątej. To cześć.
Cześć, Jodie, chodź.
Cześć.
Ej, Kirsten, idziesz? Śpieszę się. Chodź, Jodie, śmiało.
Hej, Jodie, tak? Chodź, są dziewczyny z mojej szkoły i znajdzie się kilku w miarę fajnych kolesiów. Prezent dla mnie? Super, dzięki.
Wychodzę, skarbie, zajmij się gośćmi i nie róbcie głupstw, dobrze?
Oczywiście, mamusiu, jak chcesz. Ach, w końcu sobie poszła.
Hej wszyscy, to jest Jodie z sekcji czwartej. Pracuje z moją mamą.
Sekcja czwarta. Do spraw paranormalnych.
Wow, a co robisz? Zginasz łyżki i gadasz z duchami? Takie rzeczy?
Nie. Nie.
Wow! Czas na imprę! Idę po browary, chłopaki żaluzje, dziewczyny świeczki. Jodie, idź, zajmij się muzą. Czas zaszaleć!
Co to za padaka? Zsuń się. Puścimy teraz coś z tego wieku, coś do tańca.
Tydzień kitrałam je pod łóżkiem. Matka w ogóle nie zagląda do mojego pokoju. Kompletnie nic nie kuma.
Kirsten, jesteś genialna.
Chcesz jedno?
Nie, dzięki, ja nie piję, więc... <laughs>
<laughs> Nie wiesz, co tracisz, dziewczyno. Wypije się kilka browców i świat nabiera nowych barw. <laughs>
Wiem, co myślisz. Co my tu w ogóle robimy? Ja już sama nie wiem. Tak, pamiętam, mówiłaś mi. Ale chciałam zobaczyć, jak to będzie. Gdzieś wyjść, kogoś poznać. Ale jednak się zawiodłam.
Chcesz macha? Hm.
Ech, ech. Nie, dzięki.
Cześć. Jestem Matt. Jodie, tak? Nie widziałem cię wcześniej w szkole. Ty nie uczysz się w bazie.
Mam inny tok nauczania, indywidualny.
Jasne. Gdybym cię wcześniej widział, na pewno bym cię zapamiętał. <laughs> Więc pracujesz z mamą Kirsten?
Nie, nie znałam wcześniej Kirsten. Jej mama pracuje w mojej jednostce, no stąd zaproszenie.
Ja dwa lata temu z Londynu przeprowadziłem się tutaj. A Ty? Gdzie wcześniej mieszkałaś?
W tej bazie. Mieszkam od zawsze. Urodziłam się tu.
Masz jakieś hobby? Robisz coś dla zabawy? Ja lubię surfować i gram w kapeli z kumplami. A ty, co cię kręci?
Nic szczególnego. Dużo czytam. Nudę. <laughs> Nic więcej.
Czy mogę cię o coś spytać? Czemu jesteś w sekcji czwartej?
Wolałabym o tym nie gadać.
Sorry, debil ze mnie. Mam nadzieję, że się nie pogniewałaś.
Nie. Nie.
Super. Wolny kawałek. Zatańczysz ze mną?
Nie wiem. <laughs> Nie wiem, nie potrafię.
W porządku, ja też kiepsko tańczę. Nie przejmuj się. No wiesz. Au. Trochę kiepsko nam to idzie. Nie ma sprawy. Chodź. Wiesz, pewnie słyszysz to na okrągło, ale jesteś bardzo ładna.
Dzięki.
Nie jesteś jak inne dziewczyny. Masz w sobie coś wyjątkowego.
Dzięki. Ale nic o mnie nie wiesz.
Dzięki za taniec, Matt, ale ja chyba spasuję.
Ludzie, ludzie!
A niech Jodie zaprezentuje nam swoje nadprzyrodzone supermoce.
Nie, nie, ja nie.
Świetny pomysł, podoba mi się.
Zapomnij, to ściema.
No dalej, Jodie, pokaż, co potrafisz.
Właśnie, Jodie. Zademonstrujesz coś?
Nie, nie. Nie mam wam nic do pokazania.
<laughs> Mówiłam wam, że to jakaś ściema.
<laughs> Okej, Wiara, czas na wspaniały tort i co najważniejsze, na moje urodzinowe prezenty. Właściwie tort nie zając, najpierw prezenty. Buziaczki Jen, cmok, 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 cmok. Kochana jesteś, to pewnie getry. Stringi, skąd wiedziałeś, że takie chcę?
Możesz przestać podbierać mamie.
Teraz znajdziesz sobie fajnego chłopaka.
Mój przyszły kochanek, dziękuję ci za dodatkowe doznania.
A to co?
Stara książka. Ach, dziwnie pachnie.
To rzadki zbiór wierszy Edgara Allana Poe.
Edgar Allan kto?
Co, zwinęła się z biblioteki swojego dziadka?
Nie, to prawdziwy biały kruk.
Tak, jak twoja kiecka.
Nie no, czy to jest jakiś żart? Przyszłaś tu tylko po to, żeby sprezentować mi to, to, to badziewie?
Myśli, że jest cwana, a jest królikiem doświadczalnym.
I do tego stukniętym.
Ta. Cały wieczór łaziła za mną jak pies. Miała chcicę.
No, i jeszcze puszczalska.
Zaprosiłam ją tylko dlatego, że matka mi kazała.
Ta, to zwykła zdzira. I czarownica. Powinniśmy coś jej zrobić.
Co się robi z wiedźmami? Pali się je.
Brać ją!
No dalej, mroczna czarodziejko, użyj swojej wielkiej mocy.
Proszę, proszę, wypuśćcie mnie!
Od początku chciałam to zrobić.
Błagam was, wypuśćcie mnie stąd! Proszę!
Czy ktoś powiedział tort?
Proszę,
Tyle wrażeń, że aż zgłodniałam.
Tak, jedziemy z tą imprezą.
Wypuśćcie mnie! Proszę. Aiden! Duszę się! Pomóż mi! Dalej zrób to.
Świetnie, bardzo zabawne, Steven.
Hej, to nie ja! Tym razem...
To jakiś obłęd! Spadam stąd!
Nie zostawiaj mnie!
A ja też idę. Drzwi zacięły się.
Niemożliwe, postaraj się!
Są zamknięte!
Spokojnie, nie panikujcie. Okna! Otwórzcie okna!
Zamknięte!
Ludzie, jeśli to kawał, to nie jest śmieszne.
Nie boimy się twoich głupich sztuczek, Jodie.
Co się kurwa dzieje?
A!
Kto to?
Kurwa, kurwa!
Na pomoc! Na pomoc!
A!
Ktoś tu jest!
Pomocy!
Wiem, że ktoś tu jest!
Spadam stąd.
Pomocy!
O! O tam, kurwa! Uwaga!
Chcę stąd wyjść! Pomocy! Pomocy! Boję się! Boję się! Pomocy! Pomocy!
Kto to? Wystarczy już. Dostali nauczkę. Szybko chodźmy.
Kurwa!
Boże, co się stało?
Chciała nas zabić, to diablica, diablica!
Chodźmy, Jodie. Wracajmy już.
Przestań, Aiden, przez ciebie mam kłopoty. Uspokój się.
On zastąpi doktora Matthewsa i będzie się tobą opiekował. Wydaje się miły. Bardzo chcę cię poznać. Śmiało idź.
Cześć, Jodie. Śmiało.
Nazywam się Nathan. Nathan Dawkins. Pomyślałem sobie, że byłoby bardzo dobrze, gdybyśmy nieco lepiej się poznali. Oczywiście, jeśli będziesz miała na to ochotę. Jodie, moja praca to badanie różnych dziwnych zjawisk. Próbuję je wyjaśniać. Jak to, co przydarza się tobie. Prawda, Jodie? Mama mówiła, że masz niewidzialnego przyjaciela. Rozumiem, że możesz nie chcieć o tym rozmawiać. Ale gdybyś chciała, może mógłbym ci pomóc. Twój przyjaciel od dawna ci towarzyszy? Od urodzenia? Czy to jest duch? Albo dusza kogoś, kto już umarł? Może go narysujesz? Masz coś przeciwko, abym zerknął? Więc ta istota, twój przyjaciel, jest połączony z tobą jakąś taką więzią. Jest tu teraz?
A mógłby coś zrobić? Ty mówisz mu, co ma zrobić, a on to robi?
Nikt nie może powiedzieć Aidenowi, co ma robić. Jest jak lew w klatce. Jesteśmy razem. Nie może odejść. To bardzo go denerwuje. To nie moja wina. Też chcę, żeby sobie poszedł. Czasami to się go bardzo boję.
Czy on ci to zrobił?
Nie. To były potwory.